Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym drapingu, kolejnym miksiku, tym razem sobotnim miksiku. Co my tu mamy? No miksik z drapek za piętnaście złotych. A co konkretnie? No to mamy za trzy złote szczęśliwe linie, za dwa złote to mamy super siedem, szybkie, yy, szybkie pięćdziesiąt, królewską grę, kasa wpada, worek pieniędzy i money. No i tutaj, o, żeby tak było lepiej widać, uśmiechnij się, tak, bo warto się uśmiechać, więc uśmiechnijmy się i zdrapmy. I właśnie od tej zdrapeczki zaczniemy dzisiejszy draping. Zakończymy standardowo na największej, czyli w tym wypadku na szczęśliwych liniach. Myślę, że możemy już od razu przejść do dzisiejszego drapingu, chociaż zanim jeszcze go zaczniemy, to ja już tak tradycyjnie tylko przypomnę i zachęcę do zasubskrybowania kanału, jeżeli oczywiście tego jeszcze nie robisz, tam z dzwoneczkiem, yy, łapeczka w górę, komentarz pod filmem, to jest bardzo miłe naprawdę. Jestem Wam za to bardzo wdzięczny, że tak dzielnie te łapeczki klikacie. To co? Jedziemy, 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 nie ma tutaj co się rozwodzić, tutaj cała, cały miksik przed nami. Uśmiechnij się. Trzy identyczne symbole. No co? No to poszukajmy tych trzech identycznych symboli. Jest kapelusz, jest ananas, jest drugi kapelusz. Kapelusz bardzo chętnie, z przyjemnością bym przyjął. Jest klapek, jest woda i kapelusz pewno, tak? No nie, no jest, <laughs> jest druga woda, tak? Czyli dwie wody, dwa kapelusze, jeden ananas, jeden klapek, to jest nic innego jak pustak. Pik. Pig nam wyszło. No niestety P I G. Pustaczek odkładamy, to nic, nie przejmujemy się tym pustaczkiem. Bierzemy money i zobaczymy, czy tutaj właśnie będą trzy identyczne kwoty. Złotówa, złotówa, powiem wam, że jest duża szansa. <laughs> Jest duża szansa na złotówę. Dwa złote, dwieście, dwa złote. W sumie i dwa złote i złotówa jest taką no, mocno realną wygraną w tej zdrapce, ale mogłem nam zrobić takiego psikusa, że nic nie dać. No dobra, co będzie? Sprawdzamy, sprawdzamy. Złotówa, czyli mamy trzy razy złotówkę, czyli złotówka nam wpadła, mamy zwrocik. Ja i tak już bardzo się cieszę, bo coś mamy, tak? Nie będzie z pustymi tutaj rękoma. Draping jest A i na pewno jeszcze będzie i dwa razy A i jest dwa razy A, czyli razem, czyli trzy razy A, czyli kontrolne, informujące nas o tym, że w tej oto zdrapeczce wygraliśmy złotówkę, czyli standardowy zwrocik. Odkładam na kupkę wygranych i weźmy się za szybkie pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy tu zgarniemy właśnie pięćdziesiąt złotych, a może pięćdziesiąt tysięcy. Drapmy.
Znowu będziemy szukać trzech identycznych kwot. pięćdziesiąt tysięcy, pięćset, pięćset po raz drugi, dwa złote, stówka, pięćdziesiąt tysięcy po raz drugi, mhm, bardzo chętnie, stówka po raz drugi, bardzo przyjemna byłaby wygrana, dwa złote po raz drugi, też nie gardzę, nie gardzę. I pięćdziesiąt złotych niestety po raz pierwszy, czyli niestety tutaj nie ma wygranej, no chyba że w bonusie, tak? No jest jeszcze szansa na bonus, więc sprawdźmy, czy w bonusie jest pięćdziesiąt złotych. Niestety jest worek, czyli sprawdzamy kontrolne, które zapewne są, zapewne są różne, dokładnie K, J i Z. No niestety, no niestety, no to co? No to może kasa wpada, może kasa wpada, może tu właśnie wpadnie. Plik i save. Sprawdzamy. Pierścień, arbuz, podkowa, truskawka, serduszko, cytryna, pik. Pik, szkoda, że nie plik, nie? Korona, wiśnia i ostatnia szansa to... <laughs> Aż z kontrolną zdrapałem, ale jabłuszko, tak, czyli niestety jest pustak. Niestety jest G, M i H. No niestety, no niestety, ale ze spokojem jeszcze mamy cztery zdrapki, a już jedną mamy wygraną, więc ja tu liczę, że coś tu jeszcze wpadnie. No to co? Królewska gra, będziemy szukać tych brylantów, tutaj diamentów. Kolczyk, garnek, bransoleta, tron, bransoleta po raz drugi, róża i... I kufer, i kufer, czyli niestety mamy kolejnego pustaka. A, B i H. No dobra, no dobra, odkładamy. <laughs> Oby to nie była tylko ta jedna zdrapeczka za złotóweczkę wygrana. No to co? Może Super siedem, może akurat właśnie Super siedem da tutaj nam jakieś siódemki, niech to będą i niebieskie, i czarne siódemki, ale niech tutaj będą tak jak przed zdrapaniem warstwy ścieralnej, niech tu będą właśnie same siódemki. Czy tak będzie? Dajcie mi minutę i zaraz będziemy wiedzieć. Nawet nie minuta, myślę. Dziewięć, sześć, dwa, trzy. Jest siódemka, co prawda czarna, czyli nie mnożymy, ale po co mnożyć główną wygraną? <laughs> No dobrze, siódemeczka jest, czyli już mamy na pewno drugą wygraną, na pewno nie będzie tylko ta jedna zdrapeczka za złotówkę, na pewno będą minimum dwie, czytaj minimum trzy złote, ale liczę, że o wiele więcej.
Jeszcze jest piątka i czwórka. No to co? No to sprawdźmy, co tam jest. No to ja Was serdecznie poproszę, teraz zaciśnijmy kciuki, weźmy ten głęboki oddech i sprawdźmy, co tutaj się znajduje. A znajduje się dwa złote, czyli na standardowy zwrocik. No, zdecydowanie, zdecydowanie lepszy zwrocik niż pustak, prawda? Ale kontrolnych nie widzę. O, jest. <laughs> trzy razy Q oznacza dwa złote w Super siedem. Odkładamy i bierzemy się za worek pieniędzy. Ona graficznie jest bardzo podobna do Super siedem, więc liczę, że tutaj również coś nam wpadnie. Tutaj będziemy szukać pliku i również siódemki, z czego tutaj ta siódemka to aż nam pomnoży kwotę wygraną. Pierścień, klucz, sztaba, podkowa, portfel, skrzynia, safe i, i plik. Czyli mamy to, mamy wygraną, bardzo fajnie. Już myślałem, że nie będzie, bo zazwyczaj na samym końcu nie ma tych wygranych, że może inaczej powinienem powiedzieć, rzadko się zdarza, że to ostatnie okienko daje nam wygraną, ale w tym wypadku tak właśnie było. A co tu jest? No to oczywiście dla chętnych, tak powiem trochę jak w szkole, dla chętnych. Kciuki w dłoń i sprawdzamy, co tutaj mamy. Dwa złote czy czterdzieści tysięcy? Dwa złote, <laughs> dwa złote. No ale już trzy złote to już nam tworzy jakąś tam sumkę, prawda? Już nie taką tragiczną <laughs> jak pustaki. Mamy A, mamy A i mamy trzecie A. Trzy razy A, dwa złote w zdrapeczce, worek pieniędzy. No to zostaje nam ta ostatnia taka ta relaksacyjna zdrapeczka. Szczęśliwe linie. No to co, drapmy i zobaczymy, ile tutaj wydrapiemy dzisiaj linii. Mam nadzieję, że co najmniej trzy. Takie mamy założenie, a zobaczymy, co z tego założenia na końcu się okaże. Garnek. No jak z takim założeniem, a garnka nie ma, to, to słabo. <laughs> Mam nadzieję, że to tylko tego garnka nie będzie, że inne już będą. Sakwa.
Dobra, sakwa jest, nawet dwie tutaj sakwy. Ale tylko tam w tym jednym miejscu. Krab. Tutaj mamy kraba. I nigdzie więcej go nie widzę. Księżyc. Okej. Trefl. Nie ma trefl. Nie ma trefla niestety. A kolejny symbol, symbol to winogrono. Nie ma. Wiśnie. Tutaj mamy wiśnie. Tutaj. Dobra. Podkowa. Brak podkowy. Tęcza. O, tęcza to przynajmniej jest. <laughs> Tutaj jest tęcza. Tutaj, no na razie nie mamy specjalnie za co trzymać kciuków, bo nie mamy tak, że brakuje nam gdzieś tylko jeden symbol do wygranej, ale myślę, że to tylko kwestia jeszcze chwili. Słońce. Słoneczko mamy tutaj. I tak się rozglądam, nigdzie więcej go nie widzę. Klucz. No to klucz to tutaj i już wiemy, że tylko gwiazda dzieli nas od tutaj wygranej, więc śmiało możemy już za nie trzymać kciuki. Klucz jest jeszcze w tym miejscu i nigdzie więcej on się nie znajduje. Pik. Tutaj mamy pik, tutaj nie było. I tylko ten jeden pik.
Korona. O, to jakieś królowe, kró-, królowie, królowe. Tak, chyba zgubiły, chyba zgubili te korony. Szkoda, że tylko jedna. <laughs> Resztę pilnowali, resztę pilnowali. Dzwon. Dzwon mamy w tym miejscu. I tutaj jest również. Cytryna. Proszę, jeszcze tylko śliwka, a będzie wygrana. Albo złoto. Złoto też by dało nam wygraną. Serce, serce tutaj, no to dla was, kochani, na pewno to serce wam wysyłam. Za to, że jesteście, że subskrybujecie, że klikacie te łapeczki w górę, że komentujecie. To jest naprawdę bardzo miłe i wielkie, wielkie wam za to dzięki. A w zdrapaczce to mamy tutaj serduszko i nigdzie więcej, więc od razu biorę się za drapenie kolejnego symbolu. Truskawka. Truskawka jest tu, czyli tutaj no ta śliwka, oj, dałaby nam fajne wygrane, bo już dwie. Ale zobaczmy, gdzie jeszcze ta truskawka jest. O, jabłko. Jabłko też dałoby nam wygraną. A teraz czas na kwiatek. A kwiata niestety nie ma, więc od razu go omijamy i drapiemy dalej. Banan. No banan jak najbardziej jest. Tylko te dwa banany drapmy dalej. Słuchajcie, gwiazda. A co mówiłem o gwieździe? No tak, dzięki, dzięki koleżanko, kolego, który akurat trzymaliście właśnie kciuki za tą gwiazdę, bo to oznacza, że mamy linię, że mamy linię, mamy wygraną, bo mamy i wiśnie, i mamy klucz, no i mamy gwiazdę, tak, super, fajnie, fajnie, że tutaj nam się coś trafiło, czyli na pewno mamy cztery wygrane w zdrapce, no to jak na miks, to już jest ładnie, chociaż mam nadzieję, że ta jedna wyłamie się i nie będzie to klasyczny zwrocik. Ale najpierw zajmijmy się dokończeniem tej zdrapki. Sprawdźmy, czy jeszcze gdzieś tutaj jest na przykład gwiazda. No nie ma. Ale jeszcze mamy dwie sym- dwa symbole. Słoń. Słoń jest tutaj, czyli jeszcze liczymy na śliwkę albo na złoto. No na pewno dałyby nam mało realnie, bo złoto dałoby nam dwie wygrane, śliwka dałaby nam trzy, no ale przecież i tak się czasem zdarza.
Yy, tu jeszcze jest słonik. O, diament też jak najbardziej fajny byłby. No to co? Ostatni symbol. Arbuz, którego niestety nie ma. <laughs> Pusty symbol na sam koniec nam się trafił. Sprawdźmy tylko, czy czegoś nie ominąłem. Diament. Diamentu nie ma. Śliwki niestety nie ma. Jabłka również zabrakło. Patrzcie, tu jest arbuz, jest, już chciałem mówić, że nie ma, już mówiłem, że nie ma, ale jest, ale on nam nic nie daje, bo ten diament jeszcze blokuje. Jabłka, jabłuszka nie było, złota nie było, kości nie, nie było kości, no i śliwki wiemy, że nie było. No to co? Znowu zadania w szkole dla chętnych. Zaciśnijmy kciuki, weźmy głęboki oddech i co my tu mamy pod tą linią śliwkowo-kluczową, gwiazdkową? Mamy klasyczny zwrocik w wysokości trzech złotych. Dużo, dużo tych zwrocików, ale zdecydowanie lepiej, że jest dużo zwrocików niż dużo pustaków. Chociaż tych pustaków też trochę jest. Ale nie ma jakiejś tutaj tragedii dzisiaj. Więc przejdźmy sobie ze spokojem do podsumowania. Co do pustaków, no to królewska gra z numerem dziesięć okazała się zdrapką pustą. Kasa wpada z numerkiem trzydzieści trzy, niestety również pusta. Szybki pustak, <laughs> tak? Z numerkiem siedem, szesnaście, puściutki, uśmiechnij się, chociaż pusty, ale ja jak najbardziej tej zdrapki słucham i właśnie się teraz uśmiecham, a numerek jego to sto siedemdziesiąt dziewięć. Tyle co do pustaków, czyli mamy dokładnie cztery pustaki i cztery wygrane, więc wynik zdrapkowy, jakby ilościowy jest bardzo fajny, no kwotowy trochę gorszy, bo niestety same zwrociki, ale dokładniej. No to mamy zwrocik w zdrapeczce Money, czyli złotóweczka w zdrapeczce o numerze sto osiemdziesiąt osiem. Super siedem dało nam dwa złote z numerkiem dwanaście. Tyle samo dało nam worek pieniędzy z numerkiem dwadzieścia pięć. No i szczęśliwe linie z numerem trzynaście dało nam również zwrocik, no ale przy nich ten zwrocik to jest trzy złote. Czyli razem mamy osiem na osiem złotych zwrotu na piętnaście wydanych, więc też nie jest to jakiś tragiczny wynik jak na lotto, to całkiem nie najgorzej. Przy tym jeszcze warto dodać, że bawiłem się bardzo dobrze, mogłem się pośmiać, mogłem się z wami spotkać tak wirtualnie, ale zawsze, więc to napawa mnie naprawdę dużą radością.
Mam nadzieję, że wy macie co najmniej podobnie. Jeżeli tak jest, to zachęcam. Subskrypcja, łapeczka w górę, komentarz, naprawdę bardzo, bardzo miłe. No i co? No i myślę, że widzimy się jutro, tak, na kolejnym odcinku zdrapkowym. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wszyscy się w komplecie spotkamy. No to co, nie przedłużając, do jutra. Cześć!